Widzisz ostatnio, że coś dziwnego dzieje się z Twoimi roślinami. Puszcza niby młode liście, ale one do końca się nie rozwijają, tylko zasychają. To samo się dzieje z kwiatami. Jest kwiat w pąku, nie rozwija się, tylko zasycha i opada. Liście tracą jakby kolor i pojawiają się srebrzyste, delikatne plamki. Zaczynasz się przyglądać bliżej. Podnosisz liść, a pod spodem pajęczyna. To znaczy, że masz przędziorka. W tym filmie powiem Ci, jak walczyć z przędziorkiem, więc oglądaj dalej, jeżeli jesteś zainteresowany tym tematem. Na początku tego filmu wspomnę pokrótce o cyklu rozwojowym przędziorka, ponieważ musimy wiedzieć, z kim walczymy, z czym mamy do czynienia, żebyśmy wiedzieli, ile dni musimy walczyć, żeby pozbyć się tego nikczemnego szkodnika. Przędziorek rozwija się w 5 stadiach: jajka, larwy, nimf oraz postaci dorosłej. Dorosły przędziorek żyje od 6 do 36 dni. Samica składa do około 20 jajek dziennie i do 150, a nawet 200 w ciągu całego swojego życia. Z jajka po 3 do 15 dni wylęga się larwa, która już żeruje na naszych roślinach i wysysa jej soki. W kolejnych dniach przechodzi przeistoczenia, by osiągnąć postać dorosłą, która składa jajka i cykl się zamyka. Dlatego walka z przędziorkiem jest długotrwała i potrafi trwać nawet do 4 tygodni. Na końcu tego filmu powiem Wam, jak walczyć za pomocą środków chemicznych, ale na początku skupimy się na mało inwazyjnych i mało szkodliwych zabiegach. Przede wszystkim roślinę musimy odizolować od pozostałych roślin. Działać musimy najszybciej jak się da. Musimy pozbyć się wszystkich mocno zainfekowanych liści, pędów oraz starych, suchych części rośliny, ponieważ w nich najczęściej znajdują się samice. Jeżeli roślina jest bardzo zainfekowana przez przędziorka i praktycznie pod każdym liściem znajduje się pajęczyna, to wtedy zostawiamy tylko kilka liści, które wyglądają najlepiej. Reszty musimy się pozbyć. Kolejną czynnością jest dokładne wymycie liści. Możemy wrzucić roślinę pod prysznic lub za pomocą wacika czy delikatnej ściereczki wytrzeć spodnią warstwę liścia, jak i górną oraz łodygi. Na górze macie odsyłacz do filmu, jak czyścić liście. Nie musicie w niego teraz klikać, możecie poczekać do końca. W górnym prawym rogu znajdziecie małą okrągłą ikonę, jak ją klikniecie, rozwinie Wam się cała lista z proponowanymi filmami. Kolejnym krokiem jest pozbycie się wierzchniej warstwy ziemi. Zdejmujemy taką warstwę, aż poczujemy, że dokopaliśmy się do korzeni, ponieważ w ziemi często znajdują się jaja, larwy oraz samice przędziorków, które zimują w ziemi oraz w starych i suchych częściach rośliny. Teraz musimy przyrządzić miksturę, która udusi przędziorki, zaklei ich aparaty oddechowe. Do tego będzie nam potrzebny opryskiwacz z regulacją wydzielanej wody, czyli z taką bardzo delikatną mgiełką.
ciepła woda oraz olejek o delikatnej konsystencji. Może być na przykład oliwka dla dzieci, ale najlepsza będzie parafina, którą kupicie w aptece. Do całej mikstury będzie nam potrzebnych kilka kropel płynu do mycia naczyń, żeby cała mikstura lepiej przyklejała się do liści. Stężenie oleju w stosunku do wody powinno wynosić 2%, czyli na 100 ml wody dajemy 2 ml olejku. Przed użyciem trzeba mocno wstrząsnąć, wymieszać miksturę. Do mikstury możemy dodać kilka kropli olejku rozmarynowego, a zamiast wody użyć wywaru z wrotyczu. Na górze macie odsyłacz. Zabieg mycia i opryskiwania powtarzamy po 6-7 dniach, a następnie w kolejnym tygodniu ponownie kontrolujemy, czy nowe larwy wyklute z jajek, których nie zlikwidowaliśmy, nie pustoszą nam rośliny. Roślinę podczas walki z przędziorkiem warto systematycznie zraszać lub zapewnić jej nawilżacz powietrza. Przędziorki rozwijają się, gdy mają suche powietrze i nie lubią, gdy wilgotność powietrza jest powyżej 55%. Do naturalnej walki z przędziorkami możemy używać oprysków opartych na bakteriach, które likwidują tego typu szkodniki, ale również warto się zastanowić, jeżeli mamy dużą ilość roślin w mieszkaniu, czy czasem nie kupić sobie naturalnego wroga różnych szkodników, które często występują na naszych roślinach domowych. A jakie to są owady, które zjadają przędziorki, wełnowce, tarczniki, to o tym innym razem. Gdy już sobie nie radzimy naturalnymi sposobami lub nie mamy czasu w walce z przędziorkami, czasem jesteśmy zmuszeni do użycia chemii. Lecz ten zabieg również musimy powtarzać. Pamiętajcie, żeby nosić rękawiczki ochronne, maseczki oraz okulary. Miejcie przy tym również długie rękawy, żeby nie opryskać swojej skóry. Zabieg taki wykonujcie na zewnątrz, na balkonie lub w bardzo przewiewnych pomieszczeniach. Na początku, gdy ja stosuję chemię, używam substancji karate, która działa kontaktowo i żołądkowo, czyli zabija wszystkie owady, z którymi ma styczność oraz je truje. Taki zabieg powtarzam po 7 dniach, ponieważ karate nie zabija jajek. Po kolejnych 7 dniach używam środka Mospilan, który również działa kontaktowo i żołądkowo, ale poza tym działa wgłębnie i systemicznie, czyli krążą trucizny po roślinie i gdy jakaś larwa przeżyje, podgryzie liść, szybko się przekręci. Miejmy na uwadze to, że rośliny trzeba doglądać i sprawdzać, czy pod liściem znowu coś się nie pojawiło. Walka z przędziorkami może być naprawdę mozolna i długotrwała, ale nie możemy się poddawać. Walczmy, damy sobie radę. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz i interesujesz się roślinami domowymi i ogrodowymi, to może to miejsce jest dla Ciebie i zechcesz zasubskrybować mój kanał. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniesz ze mną i będziesz oglądać moje filmy. Pozdrawiam!